Czy w tej sytuacji musisz się zatrzymać?
Film prezentuje nam scenę przy przejściu dla pieszych. Zwróćcie uwagę też na kolory tego przejścia, że to nie są tylko białe pasy na czarnym asfalcie, ale również są przedzielone czerwonymi pasami. Te przejścia są wyróżnione w ten sposób, żeby kierowca wiedział, że one są często uczęszczane przez dzieci. <clears throat> Widzimy również, <clears throat> że przez to przejście przekracza na wózku inwalidzkim osoba. Pamiętajcie, że w przypadku, kiedy pieszy przekracza przez jezdnię, ma pierwszeństwo przed samochodem, jeżeli znajduje się na tym przejściu, ewentualnie kiedy na nie wkracza. Możemy ruszyć, kiedy pieszy nie będzie już na naszym torze jazdy. Ale w przypadku, kiedy mamy taką sytuację, jak widoczna przed chwilą na filmie, mamy osobny przepis w prawie o ruchu drogowym, który mówi o tym, że mamy się zatrzymać, że mamy umożliwić przekroczenie jezdni tej osobie. Czyli musimy poczekać do końca. Tu prawidłowo kierujący pojazdem się zatrzymał. Zatrzymał się, osoba niepełnosprawna opuściła przejście dla pieszych, ruszył. Jak najbardziej w takiej sytuacji zatrzymujemy się i nie czekamy tylko, kiedy opuści nasz tor jazdy, ale kiedy opuści jezdnię.